Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Człowiek od zawsze szukał Boga, a to Bóg odnalazł człowieka. W jednym z kościołów Kopenhagi znajduje się słynna rzeźba Chrystusa, dłuta wielkiego rzeźbiarza duńskiego Bertela Thorvaldsena. Mówią o niej, że piękno postaci Chrystusa widać w pełni dopiero wtedy, kiedy przed tym Chrystusem człowiek uklęknie. Kiedy uklęknie, widzi w nim rzeczywiście oczyma wiary Syna Bożego.
Wtedy, dopiero kiedy człowiek uklęknie przed Chrystusem, widzi w Nim Syna Bożego. I właśnie dzisiaj można powiedzieć, że trzeba nam uklęknąć przed tym fragmentem Ewangelii, którą słyszeliśmy przed chwilą. Wtedy zobaczymy w niej Chrystusa, który przyszedł na ziemię jako nasz Zbawiciel. Jaka głębia kryje się w tych słowach, które mamy tutaj w naszym Kościele i w czasie tej liturgii, w tej pięknej szopce. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Tylko wpatrując się w te litery, które tworzą ten tekst, nie zobaczymy niczego. Dopiero kiedy uklękniemy, możemy zobaczyć Chrystusa, który przyszedł na ziemię. Bóg w różny sposób przemawiał do człowieka. Bóg najpierw mówił przez ten stworzony świat, pokazując swoją mądrość. Mówił przez proroków, ale dla Boga to ciągle było za mało. Bóg chciał jeszcze więcej powiedzieć o sobie i jeszcze bardziej zbliżyć się do człowieka. I uczynił to w niezwykły sposób, kiedy przychodzi jako wcielone Słowo, przychodzi na ziemię. Jezus Chrystus, odwieczne Słowo Ojca, jest najpełniejszym, najmocniejszym i najwyraźniejszym Słowem Boga do człowieka. Jak czytamy w drugim czytaniu w liście świętego Pawła Apostoła do Efezjan, Chrystus, gdy przyszedł, odnowił naszą godność. I jak mówi jeden z wielkich doktorów Kościoła, chrześcijaninie, poznaj swoją godność, którą przyniósł ci Jezus Chrystus.
Wracając do początku, jeszcze raz powiedzmy, tego nie można pojąć, tego nie można zrozumieć, jeśli człowiek nie uklęknie na kolana. Wielki poeta Franciszek Karpiński napisał tą cudowną kolędę Bóg się rodzi. Jest on zaliczany do najwybitniejszych poetów doby oświecenia, a mówi się o nim, że jest to poeta serca. I tą kolędę Bóg się rodzi napisał rzeczywiście w głębi swojego serca. Znamy jego treść i proponuję, abyśmy teraz przez chwilę takiej medytacji, kontemplacji pochylili się nad jej treścią, która pozwala, pozwoli nam może jeszcze głębiej zgiąć nasze kolana przed wielką tajemnicą wiary. Jest ona ułożona w formie przeciwstawieństw. Bóg się rodzi, moc truchleje. Ten wszechmocny Bóg tam w niebie, a tutaj na ziemi staje się słabym, małym dzieckiem leżącym w żłobie. Pan niebiosów obnażony. Cały świat, cała ziemia jest niejako strojem Pana Boga, a tutaj na ziemi owijają go tylko skromne pieluchy. Ogień krzepnie, blask ciemnieje. Tam stajence w Betlejem zostały jakby zgaszone blaski i ognie bóstwa. Ma granice nieskończony. Wszechmocny Bóg, a tutaj mieści, mieści się między krawędziami małego żłobu. Wzgardzony, okryty chwałą. Tam w niebie okryty chwałą aniołów, archaniołów, świętych i wszystkich, którzy oddają Mu cześć. A tu na ziemi nieliczna grupa pasterzy, mędrców, którzy przybywają, aby pokłonić się przed Bogiem. Śmiertelny Król nad wiekami, nieśmiertelny Bóg przyjął na siebie śmiertelne ciało.
I streszczeniem tych pięknych, głębokich słów jest ostatni werset. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. To właśnie Bóg w taki sposób pomyślał, aby zamieszkać wśród ludzi, aby zbliżyć się do nich w takiej bliskości, jakiej sobie chyba nikt nie wyobrażał, bo to jest Bóg. To zupełnie inaczej myśli niż nasze zrozumienie. Tym słowem Bóg prawdziwy zamieszkał wśród nas. I tego nie można pojąć, tego nie można zrozumieć, jeśli się nie uklęknie na kolana. Rozważając tą prawdę o przyjściu Boga na świat, zauważamy w naszej rzeczywistości, że zbyt powierzchownie podchodzimy do tej wielkiej tajemnicy, może zbytnio powierzchownie. Zauważamy, że nawet może ta prawda nie jest istotą, a istotne rzeczy są zupełnie inne. Dlaczego? Bo dzisiejszy człowiek nie chce kontemplować tej prawdy na kolanach. Nie chce kontemplować tej prawdy w głębi swojego serca. Kiedy uklęknie, zacznie widzieć Syna Bożego. I moi drodzy, tutaj Kościół daje nam pewne wskazówki. I pozwolę sobie zwrócić uwagę, jakie. Z pewnością zauważyliśmy wszyscy, że jedyny raz w ciągu roku liturgicznego podczas wyznania wiary w Eucharystii przyklękamy na jedno kolano. I to się dzieje wówczas, kiedy przeżywamy uroczystość Bożego Narodzenia. Wtedy Kościół w ten sposób chce podkreślić, jaka to wielka tajemnica i jaka to wielka prawda, że gdy wypowiadamy słowa i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy, stał się człowiekiem, przyklękamy przez krótką chwilę, ale w ten sposób kruszymy nasze serca.
I odkrywamy, że w tym dziecięciu jest prawdziwy Bóg. Drugie. Z pewnością odmawiamy codziennie modlitwę Anioł Pański o godzinie dwunastej w południe lub w innej wolnej chwili. I wiemy, że gdy wypowiadamy słowa, a Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami, Kościół nam podpowiada, skłońmy lekko głowę, bo to wyraz naszej wiary i uznania wielkości tej wielkiej, niepojętej prawdy, że Bóg stał się jednym z nas. Bazylika Narodzenia Pana Jezusa w Betlejem. Do wnętrza kiedyś prowadziły trzy wejścia. Dzisiaj zostało tylko jedno i to tak niskie, że ma zaledwie jeden i pół metra. I każdy, kto wchodzi, musi się pochylić i oddać pokłon miejscu, w którym przyszło na świat Słowo wcielone. I możemy się zapytać, w jaki sposób my, ludzie, naszym prostym sercem, naszym umysłem możemy uwielbić Boga za tą niezwykłą prawdę, że stał się jednym z nas. Nie można w żaden inny sposób niż podczas Eucharystii. I właśnie my, gdy uczestniczymy w Eucharystii, jest to szczyt właśnie naszej modlitwy, która uwielbia i oddaje najwyższą chwałę Bogu Trójjedynemu za to, że jest między nami w tym małym dzieciątku, a w czasie Eucharystii pod postaciami eucharystycznymi. I nie sposób tego wszystkiego zrozumieć, jeśli nie uklęknie się na kolana. Ale tutaj, w Łagiewnikach w Krakowie, trzeba nam skłonić jeszcze z jednego powodu naszą głowę i skruszyć nasze serca, aby uwielbić Boga za Jego wielką tajemnicę Bożego Miłosierdzia. Amen.